Animacja przedstawiająca hasło i kolory tegorocznej edycji festiwalu Nowe Epifanie. Najpierw na ekranie pojawia się logotyp festiwalu, następnie pełna nazwa Nowe Epifanie. Wyświetlane są przenikające się różowe litery na zielonym tle, które ostatecznie układają się w hasło o treści Czemu jesteście zmieszani? Potem kolejno napisy: teatr, muzyka, film, dyskusje. 15. Festiwal Nowe Epifanie w Warszawie, 14 lutego, 24 marca 2024. noweepifanie.pl. Plansza z logotypami. Organizator: Centrum Myśli Jana Pawła II, Instytucja Kultury Miasta Stołecznego Warszawy. Finansowanie. Projekt finansuje Miasto Stołeczne Warszawa. Partnerzy: Akademia Teatralna w Warszawie, Teatr Collegium Nobilium, Teatr Powszechny w Warszawie, Teatr Polski w Bydgoszczy, Teatr Imka, Teatr Łaźnia Nowa w Warszawie, Teatr imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach, Ursynowskie Centrum Kultury Alternatywy, Lubuski Teatr w Zielonej Górze, Teatr Polski w Warszawie, Parafia Ewangelicko-Reformowana w Warszawie, kiket.com. Matronat, Instytut Dobrej Śmierci. Patroni medialni: TVP Kultura, TVP3 Warszawa, Miesięcznik Teatr, eteatr.pl, teatrologia.info, teatralny.pl.